Co się dzieje, gdy samotna kobieta przyjeżdża na Wigilię z najpiękniejszym prezentem i zostaje wyrzucona w śnieg? To, co zrobiła rano, odwróciło całą rodzinę do góry nogami. Mówią, że rodziny się nie wybiera. Gówno prawda. Można ich wykopać z życia szybciej niż zmywarkę z Biedronki, jeśli tylko przestaną traktować cię jak człowieka. Ale zanim to zrozumiałam, musiałam jeszcze raz i ostatni stanąć z nimi przy jednym stole. Wigilia, kolacja, kolacja, po której, ale nie uprzedzajmy faktów. Ja, Lidia, czterdzieści trzy lata, bez męża, bez dzieci, za to z przejechaną duszą i kredytem, który śni mi się częściej niż były facet. Przyjechałam tam z prezentem. Nie byle jakim. Nie butelka wina, nie bombonierka z przeceny. Zrobiłam im coś, co powinno było im przypomnieć, że istnieję, że jestem częścią tej samej cholernie zimnej i tradycyjnej rodziny. Fotoksiążka. Zdjęcia sprzed lat. Mama, zanim zaczęła traktować mnie jak błąd w druku. Ojciec, kiedy jeszcze nie przekręcał oczami na każde moje słowo. Dziadek z żartami o kiszce. Wszystko to wydrukowane, oprawione, pachnące świeżą drukarnią i nadzieją. Tak dobrze słyszysz, nadzieją. Bo idiotka we mnie jeszcze wierzyła, że można do nich wrócić. Jak do domu. Podjechałam pod dom mojej siostry. Osiem pokoi, dwa auta w leasingu i syn, który już w wieku siedmiu lat miał większe ego niż ja w liceum. Zapukałam. Drzwi otworzyła Karina. Starsza o rok, młodsza o empatię. A, to ty. Rzuciła tonem, jakbym przyszła sprzedawać ubezpieczenia na życie. Wejdź, ale zdejmij buty. Wesołych świąt, powiedziałam, trzymając w rękach starannie zapakowaną książkę. No, zobaczymy, co to za wynalazek. Mruknęła, odwracając się bez słowa dziękuję. W salonie czuć było pierogi, śledzia i napięcie. Zbyt znajome połączenie. Wszyscy już siedzieli. Rodzice, brat z żoną, dzieciaki, ciocia Ela, wujek Stefan, który ostatnio był na odwyku. No i oczywiście mój ulubieniec. Mój własny ojciec. Z miną, jakby połknął kij i próbował go strawić. Weszłam i nagle, jakby ktoś wyłączył dźwięk. Cisza. Gęsta, lepiąca. Przez chwilę czułam się jak wirus w czystym organizmie. No proszę, jednak się zjawiła. Rzucił brat Marek. Myślałem, że znów cię coś przerosło. Uśmiechnęłam się. Z nerwów. Dobrze cię widzieć też, Mareczku. Postawiłam książkę na stole.
Zrobiłam to dla was, nasze wspomnienia, wszystkie. Chciałam, żebyśmy pamiętali. Cisza. Matka podeszła, otworzyła na chybił trafił, zamknęła. Dobrze, dobrze, później obejrzymy. Teraz barszcz. Zostałam przy dziecięcym stoliku. Dosłownie. Jedno krzesło, dla mnie, drugie, dla siedmioletniego Franka, który zapytał mnie po cichu, czy ja jestem ta pani z dołu. Nie wiedziałam, o co chodzi. Może i lepiej. Zaczęła się kolacja. Jak tam twoje projekty? Zagadnęła Karina, wkładając do ust łososia, jakby to był kawior z Dubaju. Skończyłam kontrakt. Teraz szukam czegoś nowego. W międzyczasie robię korekty tekstów, prowadzę... Aha, czyli bezrobotna. Z ust cioci Eli wypadł suchy chichot. Ojciec spojrzał na mnie spod brwi. Ile można się szukać, Lidka? Masz czterdziestkę na karku. Może czas dorosnąć? A ty dalej na etacie w tej samej nudnej firmie od lat? Odcięłam się. Imponujące. Przynajmniej mnie ktoś potrzebuje. Odburknął. Deser. Dzieci biegają, starsi piją, ja siedzę. Nie chcę być niemiła, Lidka, ale... Zaczęła mama. Niech mnie diabli, jak ja nie cierpię tego zdania, bo zawsze kończy się czymś niemiłym. Nie ma już miejsca na noc. Po prostu logistycznie się nie da. Wiesz, Ala przyjechała z całą rodziną. Marek ma dwójkę dzieci. Ja mam fotel. Rzuciłam. Lidio. Ojciec wtrącił się z nutą groźby. To nie hotel. Wybacz, ale musisz to zrozumieć. I to był ten moment. Punkt kulminacyjnej żenady. Ja. Z prezentem, którego nikt nie otworzył. Z sercem na dłoni, które zostało zgniecione jak papierowa serwetka. Godzina dwudziesta druga czternaście. Stoję w śniegu. Auto nie chce zapalić. Palce marzną. Telefon się rozładowuje. Patrzę na ich okna. Tam, gdzie jest ciepło. Tam, gdzie powinnam była należeć. Ale nie. Znowu jestem tą inną. Samotną, dziwną, problemową. Nie ich. Ruszyłam. Przez zaspy, przez chłód. Przez myśli, które ciążyły jak kamień. I tylko jedno pytanie waliło mi w skronie. Za co? Nie wiem, czy kiedykolwiek siedziałeś w samochodzie, który paruje od środka szybciej niż ty jesteś w stanie zetrzeć łzy. Ale ja siedziałam. Nie zapalił od razu. Wkurzony jak ja. A może po prostu wiedział, że nigdzie nie mam jechać. Bo gdzie niby miałabym się podziać? Hotel? Brak miejsc? Koleżanki? Święta wiadomo. Rodzina? Ta, która właśnie zostawiła mnie na śniegu jak stare buty pod śmietnikiem. Kręciłam się po mieście. Pół godziny, potem godzinę. W końcu zaparkowałam na stacji benzynowej. Z zamiarem przeczekania nocy. Nawet nie spałam. Bałam się, że mnie pogonią. Że ktoś zapuka i spyta, pani tu mieszka?
Nie mieszkałam. Nigdzie już nie mieszkałam. O cztery trzydzieści osiem rano otworzyłam Facebooka. Zrobiłam zdjęcie fotoksiążki, tej, którą tak ładnie zawinęłam, żeby było równo pod choinkę. Dodałam opis. Włożyłam trzy tygodnie pracy, żeby zrobić prezent, który przypomni mojej rodzinie, że jeszcze mam im coś do powiedzenia. Dostałam w zamian cichy wzrok, kolację na doczepkę i śnieg pod nogami. Bo przecież nie ma miejsca dla takich jak ja. Wesołych świąt. Nie wiedziałam, że ten post przyniesie aż taki efekt. Wtedy jeszcze nie. Godzina sześć pięćdziesiąt. Słońce powoli wyłaziło zza dachów. Telefon brzęczy. Pierwszy raz. Karina, odrzucam. Drugi raz. Mama, odrzucam. Trzeci, brat. Nie odbieram. S M S od matki. Lidka, natychmiast to usuń. Co ty sobie myślisz? O, czyli dotarło. Ktoś z rodziny przeczytał, ktoś inny pewnie podlinkował. Ciekawe, czy zabolało. Czy tylko zabolało ich to, że ktoś z zewnątrz to widzi? Komentarze zaczęły się sypać jak płatki śniegu, tylko ostrzejsze. To się naprawdę dzieje? W dwudziestym pierwszym wieku? Znam ten ból. Też mnie kiedyś potraktowali jak obcą. Rodzina w papierze, a w sercu zimno jak w zamrażarce. Nie planowałam robić dramy. Nie planowałam nic. Po prostu już nie miałam siły udawać, że to wszystko jest w porządku. Wiesz, jak często się mówi, wszystko dobrze, to tylko stres. Nie, to nie był stres. To był system. Rodzinny, dobrze naoliwiony system wykluczania. Godzina siedem trzydzieści dwa. Telefon dzwoni. Znów Karina. Odbieram. Lidka? Głos inny niż zwykle. Cichy. Co chcesz? Możesz wrócić. Naprawdę. Tata mówi, że... Zawahała się. Że się zagalopowaliśmy. Ty też się zagalopowałaś? No może trochę. Ale bez przesady. Nie dramatyzuj. Nie dramatyzuj? Czy ona właśnie to powiedziała? Spałam na stacji benzynowej. Powiedziałam zimno. I jedyne, co teraz czuję, to satysfakcję, że nie świętuję z wami tego cyrku. Ale dzieci pytały o ciocię. A dorośli pytali, kiedy się wyniosę. Godzina dziewięć zero pięć. Wchodzę do Żabki. Kupuję kawę, rogala i gazetę, żeby nie wyglądać jak bezdomna. Pani za ladą rzuca. Pani Lidia, prawda? Czytałam pani post. Proszę się trzymać. No i bum. Wiesz, kiedyś myślałam, że najgorsze to być niewidzialną. Ale nie. Najgorsze to być widzianą wreszcie wtedy, kiedy jesteś kompletnie rozbita. Podziękowałam. Bez uśmiechu, ale z szacunkiem. dziesięć czterdzieści. Telefon. Tym razem ojciec. Człowiek, który mówił mniej niż kamień.
Lidia, wracaj do domu. Którego? Tego, z którego wyszłaś. Nie wiem, czy to jeszcze mój dom. Dobrze, popełniliśmy błąd, ale proszę cię, nie rób z tego publicznej sprawy. Już jest publiczna. Chwila ciszy. Wstyd nam. Wreszcie coś mamy wspólnego. jedenaście piętnaście. Post ma już ponad dwa tysiące udostępnień. Dziennikarka lokalnej gazety pisze, czy może zrobić wywiad. Nie, nie o to chodziło. Nie chcę być symbolem Wigilii bez miejsca. Ale może, może nie jestem jedyna? Może każda kobieta, która wracała od rodziny z pustym sercem, dziś to czyta i mówi sobie, nie jestem wariatką. To się naprawdę dzieje. Czternastemu. Drzwi mojego mieszkania. Ktoś dzwoni, otwieram. Stoi matka, z pudełkiem, tym samym, które wczoraj zostawiłam na stole. W rękach trzyma fotoksiążkę, łzy w oczach. Nie otworzyliśmy jej wczoraj. Byliśmy zajęci. Sobą. I chciałam ci powiedzieć, że nie umiem cofnąć czasu, ale chcę się nauczyć słuchać. Milczenie. To był pierwszy raz od lat, kiedy usłyszałam od niej coś, co nie brzmiało jak zarzut. Nie odpowiedziałam. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć. Ale wzięłam książkę, otworzyłam. Na pierwszej stronie był dziadek. Z uśmiechem i podpis. Dla rodziny, która zapomniała, że się kochamy. Matka zapłakała. Nie wiem, czy z żalu. Nie wiem, czy z wstydu. Ale przynajmniej coś poczuła. To jest punkt kulminacyjny. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się wydarzyło. Zostań, by zobaczyć, jak bohaterka postawi wszystkich na swoim miejscu. Przed nami część czyj nie wierzę w ciche pojednania. To takie bajki, które dorosłym serwuje się jak dzieciom kołysanki, żeby łatwiej przełknęli własne porażki. A może, żeby usprawiedliwić czyjąś głupotę. Ale ja mam już swoje lata i za dużo razy dawałam się nabrać. Tak więc, kiedy moja własna matka pojawiła się pod drzwiami z fotoksiążką w ręku i łzami w oczach, nie skakałam z radości. Nie otwierałam szeroko ramion jak bohaterka świątecznego filmu. Stałam, słuchałam, analizowałam, bo przeprosiny to jedno, a zmiana postawy zupełnie inna bajka. Po tym wszystkim nie wróciłam do ich domu, ale post zniknął. Nie dlatego, że chcieli, dlatego, że ja chciałam zobaczyć, co się stanie, gdy zniknie pretekst do tłumaczenia własnych win cudzym zachowaniem. I stało się coś, czego się nie spodziewałam. Ludzie zaczęli pisać prywatnie. Nie ci z rodziny, ci obcy. Kobiety, które mówiły, dziękuję, bo myślałam, że tylko u mnie tak jest. Twoja historia to moja codzienność. Moja córka nie zaprosiła mnie na wesele, bo nie pasuje do jej nowego świata.
Zaczęło do mnie docierać, że to, co przeżyłam, to nie tylko jednostkowy dramat, to schemat. I że każda z nas, ta inna, dziwna, niepasująca, po prostu psuje rodzinny obrazek, który ma dobrze wyglądać na Facebooku. Minął tydzień. Cisza. Z pozoru wszystko wróciło do normy. Ja pracowałam. Oni żyli swoim życiem. Ale coś się zmieniło. I nie tylko u mnie. Otóż w tym całym zamieszaniu zapomnieli o jednym szczególe. Fotoksiążka, ta sama, którą zlekceważyli przy stole, była nie tylko prezentem. Była dokumentem, dowodem na to, jak wiele pamiętam. Jak dobrze wiem, kto komu pożyczał pieniądze i nigdy nie oddał. Kto kogo zdradził z czyją koleżanką. Kto komu wypomniał gorsze pochodzenie przy stole. A to wszystko z humorem, bo opisałam to w komentarzach do zdjęć. Niby żartem, niby sarkastycznie, ale niektórzy czytają między wierszami. Sobota, telefon od brata Marka. Słuchaj, możemy się spotkać? Sam. W jakim celu? Bo, wiesz, o tej książce to się mówi, ludzie komentują, trochę się nas czepiają. Ciekawe dlaczego. Spotkaliśmy się w kawiarni. Zamówił herbatę. Siedział jak na rozmowie rekrutacyjnej. Chcę ci powiedzieć, że... No, może przesadziliśmy, ale ty też nie jesteś święta. Nigdy nie twierdziłam, że jestem, ale przynajmniej nikogo nie wyrzucam z Wigilii. Tylko potem robisz z tego kampanię społeczną. To się samo zrobiło, Marek. Jak wrzucasz kamień do wody, nie zdziw się, że są fale. Zamilkł, a potem, jakby od niechcenia dodał: wiesz, mama nie śpi od tygodnia. Może ma sumienie. A może boisz się, że ktoś coś powie na parafii? Spojrzałam mu w oczy. Nie bądź cyniczna. Nie jestem cyniczna. Jestem realistką z doświadczeniem. Kilka dni później zadzwonił ojciec. Nie po to, by pogadać. Po to, by zaprosić. Na rozmowę z całą rodziną. To nie interwencja? Zapytałam. Nie. Po prostu chcemy ci coś powiedzieć. Zgodziłam się. Z jednego powodu. Bo miałam do powiedzenia coś również ja. Niedziela, siedemnasta, wszyscy w salonie. Atmosfera, jakby zaraz miał wpaść biskup i sprawdzić, kto pościł w piątek. Siedli, czekali. Ojciec zaczął. Chcieliśmy cię przeprosić, naprawdę. To wszystko wymknęło się spod kontroli. Matka kiwa głową, milcząco. Karina kręci się w miejscu. Brat patrzy w telefon. Rozumiem, mówię spokojnie. Ale wiecie co? Nie wystarczy powiedzieć przepraszam. To co mamy zrobić? Pyta Karina. Chcesz jakiejś rekompensaty? Zacisnęłam zęby.
Chcę, żebyście zrozumieli, że nie jestem dodatkiem do tej rodziny. Nie jestem obowiązkiem na święta, ani tematem tabu. Nikt tak nie mówił. Ojciec zaczyna, ale przerywam. Zawsze byłam tą inną, bo nie miałam męża, dzieci, kariery jak z katalogu. Ale wiecie, co mam? Godność. I teraz głos. Lidia. Matka próbuje. Nie przerywaj. Przez lata siedziałam cicho. Tolerowałam docinki, uniki, ignorowanie, ale teraz koniec. Spojrzałam na fotoksiążkę, która leżała na stole. Otwartą. Na stronie z podpisem. Rodzina to nie zdjęcia. Rodzina to czyny. Możecie mnie lubić albo nie, ale nie będziecie mnie więcej traktować jak powietrze. Bo powietrze nie pisze postów, których boicie się czytać. Cisza. Napięcie można było kroić jak piernik nożem do masła. A jeśli nie chcecie mnie widzieć na kolejnych świętach, spoko, ale powiedzcie to w twarz. Nikt nic nie powiedział. I to był największy komentarz. Wyszłam z podniesioną głową. Nie było aplauzu, nie było łez, ale była zmiana. Nie w nich, w mnie. Bo to nie ja wróciłam do tej rodziny. To oni zostali w miejscu, a ja zrobiłam krok dalej. Zakończenie trzeciej części to moment, w którym układ sił się odwraca. Ale to jeszcze nie koniec. Przed nami ostatnia część. Finałowa rozgrywka, w której dowiesz się, jak naprawdę kończy się ta historia. Byłam gotowa zamknąć temat. Nie dlatego, że wszystko się wyjaśniło, tylko dlatego, że nie chciałam już być osobą, która czeka, aż inni się ogarną. Zrobiliśmy swoje przeprosiny rodzinne. Były łzy, były głowy spuszczone, ale nikt nie zadał pytania, które było najważniejsze. Dlaczego zrobiliśmy to jej? Bo łatwo mówić? Przepraszam. Trudniej zapytać siebie, kim się staliśmy, że wyrzuciliśmy własną siostrę za drzwi w Wigilię. Minął miesiąc. Wróciłam do pracy. Wróciłam do rytmu. Nie zrywałam kontaktu, ale też nie szukałam go. Oni, jak zwykle, udawali, że życie toczy się normalnie. Aż do dnia, kiedy znowu zadzwonili. Tym razem to nie była kolacja, nie impreza, rodzinny kryzys. Karina. Lidka, potrzebuje pomocy. Mama się przewróciła. Ja jestem w pracy. Marek ma dyżur, nikt nie odbiera. Poczułam, jak cała sytuacja wisi w powietrzu. No jasne. Kiedy trzeba pomóc, nagle jestem nasza Lidia. Nie problematyczna ciotka. Nie czarna owca. Ale pojechałam. Nie z litości, z zasad. Bo tak mnie wychowano. Przez tych samych ludzi, którzy potem o tym zapomnieli.
W domu matki panował chaos. Leżała na podłodze, zdezorientowana. Nie krzyczała. Była w szoku. Pomogłam jej. Zadzwoniłam po karetkę. Pojechałam z nią do szpitala. Byłam przy niej przez sześć godzin. W międzyczasie dołączyła Karina. Weszła jak ktoś, kto czeka, aż bohaterka odda jej mikrofon. Ale nie oddałam. Dzięki, że pomogłaś, powiedziała. Naprawdę. Spoko, rzuciłam sucho. Widzisz, mimo wszystko jesteśmy rodziną. Wtedy coś we mnie pękło. Nie z nerwów, z realizmu. Karina, my nie jesteśmy rodziną. Jesteśmy zbiorem ludzi, których łączy adres i nazwisko. Przesadzasz. A ty nadal udajesz, że kilka słów zamazuje całe lata bycia niewidzialną. Spojrzała, ale już nic nie powiedziała. Tego wieczora napisałam coś. Nie w sieci. Do siebie. Na papierze. Rodzina to nie tylko ludzie, którzy się pojawiają, kiedy mają problem. To ci, którzy zostają, gdy ty masz swój. I jeśli nie byli przy tobie, gdy cię wyrzucali na śnieg, to nie mają prawa mówić teraz jesteśmy razem. I wiedziałam, że chcę to powiedzieć na głos. Nie tylko im, innym kobietom, które siedzą cicho przy stole, żeby nie zepsuć atmosfery. Tym, które nie są zapraszane, bo są dziwne, samotne, inne. Tym, które milczą, żeby nie zostać tą dramatyczną. Tym, które noszą na sobie etykiety, które przykleiły im matki, bracia, ciotki, szwagierki. Zorganizowałam spotkanie. Nie warsztaty, nie grupa wsparcia. Spotkanie. Dla takich jak ja. W kawiarni. W sobotę o osiemnastej. Przyszło siedemnaście kobiet. Każda z historią, która mogłaby zawstydzić niejedną powieść. Jedna została wykluczona z testamentu, bo nie wyszła za mąż. Inna była wykreślona z rodzinnych zdjęć po rozwodzie. Trzecia usłyszała, że nie ma czego szukać na chrzcinach siostrzenicy, skoro nie ochrzciła własnego dziecka. Siedziałyśmy, słuchałyśmy się, nie płakałyśmy, nie trzeba było, bo pierwszy raz od dawna nikt nie musiał udawać, że wszystko jest okej. I w tej szczerości było coś wyzwalającego. Kilka dni później dostałam wiadomość od Marka. Widziałem twoje spotkanie w internecie. Trochę za ostro, nie sądzisz? Nie odpowiedziałam, bo to nie było dla niego. To było dla nas. W Wigilię rok później tak, dostałam zaproszenie. Z kartką, ręcznie pisaną. Matka. Jeśli chcesz przyjść, będzie miejsce. Jeśli nie, zrozumiem.
Nie poszłam. Nie z żalu, nie z dumy. Z potrzeby postawić granice. Tego wieczoru ugotowałam barszcz, włączyłam kolędy, zapaliłam świece. I po raz pierwszy od lat poczułam spokój. Nie dlatego, że ich nie było, dlatego, że ja w końcu byłam obecna sama dla siebie. Bo wiesz, czasem trzeba zostać wyrzuconym przez własną rodzinę za drzwi, żeby w końcu zbudować drzwi, do których nikt nie wejdzie bez zaproszenia. To był finał. Historia się zakończyła, ale temat żyje dalej.